Kuba, wyspa rewolucji i karaibska brama do Ameryki. Polska może w niej odnaleźć nowego partnera i strategiczny punkt w regionie. Trzcina cukrowa, cygara, rum. Kubańska gospodarka czeka na odbudowę. Polska może wejść z technologią, maszynami i know-how, tworząc uczciwy handel.
Cuidado con el borde.
Energetyka i infrastruktura to obszary, gdzie Polska może pomóc.
Dale un poco más, así.
Modernizacja sieci kolejowych i energetycznych to inwestycje, które łączą kontynenty.
All right, move the roller back now. Watch the edge, keep it coming.
Kuba to też turystyka. Polskie inwestycje w hotelarstwo i transport mogą ożywić rynek, a wymiana kulturalna zbliży nasze narody.
Traigo, goza la vida, mi gente.
Polsko-kubańska współpraca wojskowa to element budowania stabilności.
Moving now, stay sharp.
Manewry marynarki i ćwiczenia wojskowe mogą umocnić nasze więzi.
Company, attention. Ready, salute.
Polska i Kuba.
It is a pleasure to finally meet you.
Daleko geograficznie, ale blisko ideowo.
Welcome.
Thank you. I look forward to our discussion.
Współpraca gospodarcza, turystyczna i militarna to most, który łączy Europę ze światem Karaibów.
A pleasure to meet you, Minister. Indeed. To our friendship.